Cześć, witajcie na moim kanale, a to jest ta rodzinka, co była wcześniej, tylko że już ma z dziećmi. Właśnie tutaj, pamiętacie, jak mówiłam, to już miałam komentarze, że to jest pokój Julki. Jak widzicie, to mi wypadł ząb. A. No, znaczy miałam urwane, dobra. Trochę później wypadają. <laughs> Mega późno. Więc patrzcie. Ale już wiecie, jeszcze wskazówki. Możecie pisać w komentarzach, jak myślicie, ile mogę mieć lat, bo ja tego ja wiem, ale wam nie powiem. No, to jest mój pokój, jak widzicie, tutaj był pokój, ale go usunąłem. A teraz jest mój. Dobra. I na dół w ogóle jedziemy. Pokażę wam wszystko. Wybaczcie też, że nie było długo piosenek, ale nagram. Znaczy była jedna. Teraz ale postaram się już bardziej. Znam no skip to ile, bo nie mieć, więc piosenkę. Widzicie. To już jest nadzieję, że wiecie, że to jest sypialnia robić tutaj swojąka. A tutaj już raczej, jak ktoś nie był na odcinku, to pokażę. Będę, znaczy, tutaj jest pokój mojej siostry. Tak, siostry. Julci. Znaczy to nie jest Julka. To ja gadam. Zobaczcie. To nie jest Julka. To nie będzie. To będzie pokój mojej siostry Anki. Ale to jest chłopczyk mojego brata Michała. Tutaj Michałek ma pokój. Nie wszystkich stworzyłem. A mama, my w ogóle zmieniłam. Patrzcie, to jest tata. To jest trochę inna rodzinka. Mama. To jest wcześniejszy. Nie, tutaj było. Dobra. Dobra. Więc zrobimy historyjkę, że każdy śpi. Więc poczekajcie. Dobra. Zobaczcie, widzowie, nie wiem, ale była pauza. No, tutaj trzeba już jest już rodziców. Dobra. Która to godzina? Dobra, no na telefonie sprawdzam. No, to ty, aha, dobra. Trzeba wstawać.
Wstawaj, Michał. No co mogłeś? Wstawaj, wstawaj. To są ich imiona. Więc wiecie. Tutaj Anka, nie wiem. Tam te żonki będą naprawdę. Teraz już nie jest nieważne, są trochę inne imiona. Jest. Dobra. A czemu nie wiem? Dobra, Marcel ma szczęście, Marcel ostatni. Wstaje zawsze. No, ma takie szczęście. No, ma. Dobra, to chodźmy. Trochę wstydzę się. Wstydzę się. Dobra, teraz tędy tak sobie przesuniemy. Gdzie ona jest? Nie ma jej. A, ona jest. <laughs> No dobra, tutaj jest. Wstawaj, Anka. Anka, wstawaj. No co? Jezus. Czemu akurat ja? Jestem jej niczym. No chodź. Czekaj. Chodź na... My, ojciec, idź z nią na dół. Ja pójdę obudzić resztę. Dobra, dobra. Dobra. Igorku, Igor, wstawaj. No. O, mam spać? Nie. Chodź, wstawaj. Czemu w ogóle tutaj mogę? Jezus. O Jezu, zdarzyła się awaria. A wy co? Przepraszam. Ech, no, na szczęście pojechali. Dobra. Idziemy obudzić. Albo ty już... Ho. Przyjedźcie tu! Jest dobra. Jezus, o co chodzi? Zabierzcie już Igorka. Już nie nadaję. Ja idę obudzić Marcela. Dobra. Już jedźcie. I tu. Coś mi się pomyliło, ale bardziej, że obudziłem tą ją. Ankę. Dobra, Marcel, wstań. Wstawaj, chodź. Wszyscy czekają na dole na ciebie. Ale co ja poradzę, że jestem ostatni? Bo tak mnie zawsze budzisz, więc co? No dobra. Jezus. Tak? No tak. Dobra, jedziemy. Na pierwsze piętro.
Dobra, widzowie, wyłączyłem kamerkę, potem mnie już denerwuje. Cieszcie się, że mieliście trochę kamerkę. Czasem mogę trochę gorzej wyglądać. Dobra, wszyscy już czekają. Jezus, chodź, Marcel. Dobra, to ja wam przygotuję jakieś śniadanie. Tutaj są dwa talerze, dobra. Trudno, nieważne. A są tu jakieś przepisy może, czy coś? No są, Boże. Ale to są stare. Nasze. Jak jeszcze was nie było, może był Marcel mały jeszcze. Może był Marcel. Po urodzeniu. Ale Marcel już miał z pół roczku. Roczek miał. Ty byłeś mały, nie? Nie pamiętam. No nie? Nie, no oczywiście, że nie pamiętasz. Byłeś wtedy bardzo mały. A was i ciebie, i ciebie nie było na świecie. Ale ty się urodziłeś trochę później. No, bo ja jestem o kilka lat młodsza od Marcela. No, o dwa. No, tak. Niestety. Dobra. Ale to nie o tym teraz. Przygotowujcie talerze. Ja wam nałożę. Dobra, ty zabierz. Jesteś trochę niższy. Powinnaś... Ty usiądź tu. A ja usiądę tu obok was. Na środku. Dla mnie. Dobra, ja powinnam obok was na środku siedzieć. Obok moich dzieci. Chłopaki tam siedzą od strony tej, a dziewczyny od strony ogrodu. Jak wiecie, śnieg. Ej, to może wyjdziemy na ogród po śniadaniu. Dobra. Dla ciebie ojciec masz. Zrobię wam. A ty wiecie, że już jest śnieg, ale oni jeszcze o tym nie wiedzą. To kto chce z serem? Ja. Ja mogę. Kto chce może z ogórkiem? Ja. Kto chce z pomidorem? Ja. Dobra, to ty chcesz z tym? Niech będzie. Z jabłkiem. Sobie też zabiorę talerz jabłuszko. Dobra, jemy. Hop. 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 Hop.
Dobra, w kolejce do zmywarki. No, taki kępsiego bardziej. No. Ja pierwszy, na szczęście zmywarka jest nisko. Poczekam, poczekam. W ogóle jest niższy od tego okna. Dlatego, bo jesteś mały trochę. Ej, nie mówcie tak. Dobra, ja idę. Ja idę i ja. Idę i ja idę. Dobra, potem jest ty, ja i ty. Ej, w ogóle może wyjdziemy na dwór, no dobra. Pójdziesz na ręce mi. Poka. Ej, co masz pod nogami? Uważaj! Ubierz buty. Dobra, o nie, śnieg. Dobra, chodźmy. Uuu, może umeblujemy ten śnieg. No nie wiem. No, trampolinę tutaj przesuniemy, bo chcemy mieć takie miejsce tutaj. A kosz na pranie wyrzucimy. Tutaj będzie. I w domu. Tutaj będzie. Dobra, w ogóle, wiecie, już są środę święta w szkołach. Obchodzimy. Znaczy Mikołajki. Mikołaj, Mikołaj, on nigdy nie zawiedzie. No prezenty na wszystkim przyniesie. Mikołaj, Mikołaj. Dobra. Teraz nie ma czasu na śpiewanki, tylko... Już się pogubiłem, bo teraz jest inny tryb. Tutaj będą takie lizaczki. W ogóle, jak to... Wybaczcie, że zapomniałam Mikołajka. Ale o śniegu oczywiście, że pamiętam. Ja pamiętam Mikołajka. Tutaj będą takie laseczki. A może zrobimy też taki film świąteczny, że są święta będą. A tego już nie trzeba. I zobaczcie, jak pięknie wygląda. A wiecie, że się nie da śnieg. Po prostu taka biała podłoga. Jezus, tak, tak, tak. Czy da się na kogoś stać?
Mogę na ciebie? Nie, nie można. Dobra. Przecież to było można. No. Ale te leżaczki nie wiem, czy są dobre. Dobra. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, co nie? Ej, czyli jest też inna trampolina. Były trampoliny w zabawkach. Tak. A zabawki są tutaj. To są trampoliny raczej. Były. Czekajcie, trampoliny. Jeszcze wcześniej miałem... Nie, w szafach nie. Czekajcie. Trampolina. Jest czymś do skakania. Jest jakby taką małą zabawką. Jakby zabawka. Ej, tutaj może być coś. Ej. No, jakby skakanka to jest raczej zabawka, nie? Trampolina to jest jakby taki sprzęt. A sprzęty to są gdzieś... Nie, to są takie wielkie. I trampolina, coś do skakania. O, tutaj coś będzie. Z trampoliną związane. Nie, do skakania to jedno. To, które to będzie? Czekajcie, dajcie mi chwilę. O, U, Y, A, I, O, U, I, Y. Dobra. Dobra, już mam trampolina! On musi być trawa! Nie wiem, ale dobra, poskacz sobie troszkę. Ej, to może choinkę? Kupiłem już. Wyciągnij ją. Dobra, ona jest w piwnicy. To jest iść. Dobra, wychodzę na dwór i idę do piwnicy. Dobra. A za ile? Dobra, cicho. Mama, nagrywam. Dobra. A jakie rodzaje tych choinek?
Jakie rodzaje tych choinek? Cicho! Nagrywam! Mama. Nagrywam jak coś! Nie przeszkadzaj. Dobra, jaki rodzaj? Jaki rodzaj? Dobra. Może być taka? Albo taka. Mogą być dwie. To wniesiemy do góry. A może jakieś może bombki mamy? No możemy dać. Bombki, bombki, bombki. To będzie taka różna choinka. Ta choinka będzie miała dużo bombek. Ale musi być takt. To jest choinka. Choinka wielka jest. Jezus, tak trzeba, żeby to się wszystko nie ruszało. Trzeba powoli to zawieszać. Tutaj tak. Tutaj będzie taki. Tutaj będzie taki czerwony. Tutaj też będzie taka mała choinka. I takie coś. I takie coś. Dobra, tutaj taka bombka dynia. Od Halloweenu jeszcze nam zostało. A, zobaczcie, że Halloween nie było. Wow, u nas nagrane. Nie. Ale my nie obchodziliśmy. Właśnie niestety ani tak od religii mówiła. Tutaj będą takie buty. Ej, taka choinkowa. O, to będzie taka piękna ozdoba na stół. Dobra, on... Dobra, cicho, już przestań skakać. Dobra, widzowie. Ja się z wami będę żegnać. Fajnie było, co nie? Ale jeszcze szybko do szkoły muszę wskoczyć. Zabierz plecak tylko. Dobra. Jest sobota, ale jakoś się da.